Ile trzeba mieć takich twardych skilli, a i na ile ważne są te, te umiejętności miękkie?
W przypadku product managera, no to umiejętności miękkie są bardzo istotne. W momencie, w którym product manager nie jest w stanie jakby przekonać ludzi do tego, co chce zrobić, no to w momencie, w którym nie jest w stanie tymi swoimi miękkimi umiejętnościami, tym soft leadershipem przekonać ludzi do, do swoich racji, no to on staje się po prostu mało efektywny w tym wszystkim. Dla mnie P M powinien być gwiazdą rocka swojego zespołu, nie? Powinien być tą osobą, która jest proaktywna, która świetnie się komunikuje, która ma posłuch w swoim zespole. Z perspektywy twardych skilli, wiadomo, one są super istotne, szczególnie jeżeli chodzi o na przykład analizę danych, tak? Na pewno jest plusem, jeżeli P M rozumie kod, tak? Jest w stanie wejść głębiej w dyskusje jakieś techniczne z inżynierami, nie? Ale ja wychodzę z założenia, że to są rzeczy, których można się nauczyć. Powiedziałbym tak, że dla mnie w osobach, które ja zatrudniam, najważniejsza jest taka ciekawość. Jak się lepiej komunikować, ciekawość tego, jak działa nasz biznes, ciekawość tego, jak działa rynek, na którym operujemy, ciekawość tego, jak działa nasz produkt od strony też technicznej, tak? Ciekawość, jak robić rzeczy lepiej, bardziej efektywnie. Zawsze biorę taką osobę versus ktoś, kto ma mega dużo doświadczenia, a może na przykład nie ma tej ciekawości, bo przychodzi z mindsetem, że już ja widziałem, już, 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 już przerobiłem wiele rzeczy i on jakby jest wtedy zamknięty taki, nie?